Cześć, dzień dobry, witajcie na budowie. No, dzisiaj jednak <clears throat> zdecydowałem się, że będę kładł gładź na ściany w garażu. Stwierdziłem, że będzie to dodatkowa ochrona do ścian, będą bardziej twarde, twardsze, nie będę może tak się kruszył tynk. Więc rozrobiłem sobie tutaj w wiadrze tego Cekola C trzydzieści pięć. To będzie gładź cementowa. Pokażę worek. Coś takiego, Cekol C trzydzieści pięć, gładź wiążąca z worka. No i sobie to rozrobiłem, położyłem na ścianę, jak widać kawałek. Jeszcze tutaj koło okna dokończę i, i będę zaciągał to lizakiem. Tutaj mam w większości te, tej firmy, co wcześniej pokazywałem, te Luti Parfait. Ale jeszcze tutaj ten mam krótki, nie chce mi się iść do domu po długi, bo kupiłem jeszcze sześćdziesiątki, także mam sześćdziesiątkę z drugiej firmy, chyba to jest firma Kubala, także zaraz będę tym działał, tylko dokończę sobie ścianę. Zrobiłem taką masę, żeby nie była aż tak mocno gęsta. Fajnie się to rozprowadza wałkiem. <clears throat> Tak, trzeba trzymać blisko wiadra, bo trochę kapie. Także działamy. Tutaj najlepiej sobie zrobić najpierw te yy, elementy przy narożnikach, bo jak dojeżdżamy wałkiem, to do całości nie dojedziemy i później można brudzić sufit. Robić takie klap, ciapki na suficie. Obracamy wałek w wiadrze, żeby się dookoła pokrył masą. Małe, krótkie ruchy, żeby nie chlapać.
No teraz spróbujemy to rozciągnąć. Zaczynamy od dołu. Także tam na dole trzeba tej masy trochę grubiej położyć, żeby było trochę towaru do rozciągania. Trzeba mocno rozciągać, żeby nie było takich dziurek, bo później to będzie się, e, takie zostają później dziurki po e, szlifowaniu. Także trzeba od razu tak rozciągać, żeby było gładkie. Wtedy będzie mniej pracy przy szlifowaniu. Także jedną ścianę mam zaciągniętą wałkiem i tym lizakiem to szybko idzie. Pokażę Wam, jaki jest efekt tymczasowy. Tak to wygląda. Jest trochę takich małych rowków, ale to jest tylko na raz, więc na początku jak to wyschnie, to się szpachelką te, te takie fałdki <clears throat> ścina. No i później jedziemy drugą warstwę, no i tak samo później kostką, więc tutaj wczoraj już kawałek zajechałem, bo mi zostało trochę masy w wiadrze. No i dzisiaj jadę już pełną parą. Także niedługo się ten garaż będzie robił biały, będzie widniej, także zdecydowałem, że będę <clears throat> ściany robił właśnie tą gładzią. No i to jest ta gładź wodoodporna Cekol C trzydzieści pięć, więc tak to będzie wyglądało. <clears throat> Muszę trochę się pośpieszyć, bo yy, zostało tak naprawdę pięć dni do dostawy płytek, więc muszę zrobić ten garaż najpierw gładzią na dwa razy, później przeszlifować, jeszcze tutaj narożniki poprawić, pomalować podkładem, później farbą na dwa razy, więc jest mało czasu nawet tak technologicznie, żeby to wszystko powysychało, bo za tydzień przyjeżdżają płytki, tutaj płytkarze będą robić podłogi w garażu, więc cały garaż musi być na gotowo, na czysto pomalowany, żeby później nie pylić gładzią, nie brudzić, więc pora zabierać się do roboty. Także. Teraz po nałożeniu pierwszej warstwy gładzi, po wyschnięciu, żeby nałożyć drugą warstwę, trzeba to, te stare takie fałdy, które zostały, wyrównać, żeby następna warstwa gładzi była gładka. Teraz pokażę, jak to teraz wygląda. A tutaj widać po tej pierwszej warstwie takie jakby granice między zaciąganiem, zaciąganiem lizakiem, właśnie powstają takie fałdki. No i teraz najlepiej sobie to zwykłą szpachelką ściągnąć ze ściany. Po prostu, żeby następna warstwa nie była o tyle milimetrów większa na całej ścianie, tylko po prostu to wyrównać i żeby kolejna warstwa była płaska i równa na całej ścianie.
I tak to wygląda. I kiedy teraz będziemy nakładali drugą warstwę, to będziemy mieli równo, ściana będzie płaska i będzie jednakowej grubości na całej powierzchni. Także nie ma co się bać, przejmować. Najpierw jedna warstwa, ściąganie tych właśnie fałdek, później druga warstwa i szlifowanie. Teraz nie szlifujemy, będziemy szlifować po drugiej warstwie, jak już będzie trochę tej gładzi więcej. Także teraz zdejmę sobie te fałdy i będę nakładał drugą warstwę. I przy kontaktach trzeba się trochę postarać, bo później nie będzie pasowała ramka od gniazdka, tam od włącznika, także to trzeba ładnie poobrabiać. Także po pierwszym dniu mamy już w miarę ładnie gładź pierwszą warstwę suchą, więc teraz te fałdy będę zdzierał i zabieram się za kładzenie drugiej warstwy i mam nadzieję, że jutro uda się to zacząć szlifować. Dobra, zabieram się do roboty. Jeżeli chodzi o tą gładź cementową, to spróbowałem też metodę na mokro, bo tutaj przy końcu wiadra miałem trochę gęstą masę i ciężko było ją rozciągnąć szpachelką. Dlatego przecież sobie kupiłem też taką gąbkę twardą, taką pacę. Zobaczcie, jak to wygląda. Mam taką gąbkę, wziąłem sobie małe wiaderko na drabinę i powiem wam, że pierwsze, pierwsze wrażenie jest, jest ok. Twarda gładź, moment nasiąkła i da, daje się rozprowadzić. Tutaj widać, jeszcze mam takie stare, twarde, zobaczcie, jak to fajnie idzie. I nie ma pyłu żadnego przy szlifowaniu. Tylko jest wiadomo trochę wody. Trochę to kapie po rękach, ale naprawdę daje się to rozprowadzić. Oczywiście później to jeszcze sobie wykończę na sucho, ale efekt yy, bez porównania. Jakbym tak zostawił, to bym musiał jeszcze raz jedną warstwę gładzi nakładać. A tak sobie to fajnie rozciągnę na mokro na razie. A jutro sobie dokończę na sucho. Mam takie małe wiaderko. I tak to na razie dzisiaj zostawię. I będę miał w miarę gładki sufit. A jutro sobie dokończę. I będzie bajka. Takiego czegoś to bym w ogóle nie rozciągnął pacą, już jest zaschnięte. A gąbką fajnie na miękka rozciągać. To jest ta właśnie gładź Cekol C trzydzieści pięć.